Cześć kochani! Przychodzę do Was dzisiaj z serią ciekawostek o Szwecji. Powiem Wam, że ja byłam w szoku, jak sama czytałam, weryfikowałam te informacje, czy one są prawdziwe i powiem Wam, że po prostu no bardzo, bardzo się śmiałam. Także zapraszam Was do oglądania serdecznie i zaczynamy. Najdłuższy szwedzki wyraz ma aż, uwaga, 94 litery i tutaj go Wam pokażę. <laughs> No, powiem Wam, że chciałam go Wam przeczytać, ale nie przeczytam, bo raz, że na pewno bym się wielokrotnie w nim pomyliła, to jeszcze by to na pewno śmiesznie brzmiało i nie tak jak powinno, <laughs> ale zapytam się o ten wyraz swoich znajomych Szwecji, Szwedów i dam Wam znać, <laughs> czy oni go kiedykolwiek w ogóle używali. Drugą ciekawostką jest to, że w Szwecji popularnym daniem jest pizza, ale uwaga, jest to pizza nie z ananasem, tylko ona ma nazwę Tropicana i jest to pizza z bananami i z przyprawą curry. W ogóle ja spotkałam się z tym, że nawet ta pizza jest podawana z czekoladą i właśnie z curry i z bananami. Także no, ja takiej pizzy nie widziałam w Polsce. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy może ją jedliście, czy może można taką pizzę kupić także w Polsce, bo no, ja się z tym nie spotkałam wcześniej. Trzecią rzeczą jest to śmieciowy paradoks. Szwecja jest tak bardzo ogarnięta w spalanie śmieci, że ona, żeby utrzymać tę swoją spalarnię, <laughs> musi importować śmieci z innych krajów. No to po prostu dla mnie jest hit, że oni są tak w tym <laughs> dobrzy, no. Niesamowite. Przyjęto tutaj, że w czwartki jada się, uwaga, zupę z groszku i naleśniki. Dlatego w sumie wyjaśniałoby to, dlaczego jest tyle mrożonego groszku w sklepach. Bo powiem Wam, że właśnie do jakiego sklepu bym nie weszła, to właśnie tych paczek z groszkiem jest bardzo dużo. W Polsce również ten groszek można kupić mrożony, ale no nie ma go tak dużo jak tutaj w Szwecji, także przynajmniej już wiem, dlaczego ten groszek cały czas jest dostępny. Powiem Wam, że ja nie jadam takiej zupy z groszku. Dajcie mi proszę znać, czy Wy jecie zupę groszkową i czy jest ona smaczna. Na pewno mi się wydaje, że jak ktoś lubi groszek, to ta zupa no, <laughs> jest przepyszna.
Ale dobre.
Ale bardzo chętnie przeczytam Wasze komentarze, czy Wy ją jedliście, czy Wy ją gotujecie i czy macie może jakieś sprawdzone przepisy, bo chętnie na pewno je spróbuję. Także kochani, jak podobał Wam się odcinek, to zapraszam do subskrybowania, do dania mi tu lajka. Piątą rzeczą jest hotel z lodu. Kurczę, no to jest coś niesamowitego.
I ten hotel co roku topnieje i oni muszą go odbudowywać. I powiem Wam szczerze, że tak mnie to zainteresowało, <laughs> że pomyślałam, że chciałabym nagrać odcinek dla Was z takiego hotelu i może uda mi się, nie wiem, może w przyszłym roku zamówić tam weekend i zobaczymy, czy mi się to uda. Ale wiem, że na pewno byłby to bardzo ciekawy odcinek, także kochani, jak zasubskrybujecie mój kanał, to na pewno Wam się to wyświetli. I właśnie zapraszam do subskrypcji, będzie mi miło, jak zalajkujecie i idziemy dalej. Sztokholm, który jest stolicą, znowu powiedziałam stolicą, który jest stolicą Szwecji, nazywany jest Wenecją Północy, ponieważ, uwaga, leży aż na 14 wyspach. To jest coś niesamowitego, kurczę, znowu mówię niesamowitego, ale no nie spodziewałabym się, że jedna miejscowość może leżeć aż na tylu wyspach. W ogóle Szwecja <laughs> ma chyba najwięcej wysp na całym świecie, także to też jest po prostu wow, jak dla mnie. I idziemy dalej. To, że IKEA jest szwedzka, to, że Avicii również pochodził ze Szwecji, to na pewno wiedzieliście. Ale ciekawa jestem, czy wiedzieliście, że Spotify zostało wynalezione w Szwecji, czy wynalezione, zostało stworzone w Szwecji. Dokładnie w 2006 roku. Także dajcie mi znać, czy Wy to wiedzieliście w komentarzu, bo ja powiem szczerze, że ja tego nie wiedziałam. Kochani, kolejną rzeczą, która powiem Wam, że bardzo by mi pomogła, jak na przykład studiowałam we Wrocławiu, to jest to, że w Sztokholmie istnieje system podziemnych tuneli i w razie niepogody, deszczu, śniegu, wichury, to można tymi tunelami się przemieszczać. I właśnie jak studiowałam, to często, często padał deszcz i narzekałam na tą pogodę. I myślę, że w większych miastach na pewno by to miało sens i by <laughs> wielu ludzi z tego korzystało. Także właśnie też napiszcie mi, czy byście korzystali z takich tuneli. Może uda mi się tutaj pokazać zdjęcia, jak to wygląda, bo to też jest coś ciekawego. Stwierdziłam, że o tych szwedzkich śledziach nie będę Wam mówić, o tych kiszonych śledziach, bo one są strasznie śmierdzące. No i jakby są najbardziej popularne, że wszyscy ludzie o nich mówią. Tak samo te köttbullary, czy te bułeczki cynamonowe, które mają jakiś tam swój dzień w roku. Jak naciśniecie dzwoneczek, to będą Wam przychodziły powiadomienia o moich nowych filmikach. I kochani, proszę dajcie mi znać, czy podobają Wam się takie odcinki, czy chcielibyście więcej, czy po prostu mam sobie z nimi odpuścić. Dzięki kochani za dzisiaj, dzięki, że mnie obejrzeliście i buziaki dla Was. Pozdrawiam serdecznie.